Witaj. Mój niemiecki przyjaciel Dieter Broers, którego znasz już może z moich wcześniejszych nagrań, napisał do mnie dzisiaj rano kilka zdań, których tłumaczenie przytoczę teraz. Znajdujemy się teraz dokładnie w zakresie ośmiu herców, ma na myśli rezonans Schumanna. Otwiera się nasz kanał do góry. Tylko osiem herców tworzy elementarną falę stojącą, łączącą mikrokosmos z makrokosmosem. Ósemka to postawiony do pionu symbol nieskończoności. Stara wiedza z Atlantydy. Umieściłem tę informację już na mojej stronie, w mojej grupie na Facebooku Zjednoczone Królestwo, ale postanowiłem przeprowadzić teraz krótką medytację, aby wykorzystać ten szczególny czas. Znajduję się teraz w moim miejscu mocy, moim mazurskim kamiennym kręgu i zapraszam Cię do udziału w tej medytacji. Na początku było Słowo, a Słowo było od Boga i Bogiem było Słowo. I zawsze tak było, ale przez tysiące lat wmawiano ci, że Bóg i Jego Słowo są gdzieś tam hen, daleko. I uwierzyłeś w to. Oddałeś moc. Za chwilę przypomnisz sobie, że Słowo, które było od Boga, zawsze było Twoim słowem. I sprawisz, aby Słowo od Boga, Twoje słowo, stało się ciałem. Energie dzisiejszego dnia będą Cię wspierać. Wyobraź teraz sobie, że stoisz tutaj razem ze mną w moim mazurskim kamiennym kręgu. Zwizualizuj sobie ósemkę przed tobą. Ósemkę, która zaczyna się u twoich stóp i leży naprzeciwko ciebie, jak twój cień. Ta ósemka jest mniej więcej dwa razy większa od ciebie, a więc jej koniec leży trzy i pół metra, może cztery metry przed tobą. Zobacz, jaki ma kolor. Moja jest złota. Zamknij oczy i oddychaj. Spokojne wdechy i wydechy.
A teraz wyobraź sobie, że podnosisz tę ósemkę do pionu, jak maszt na łodzi, kapitanem której jesteś. Punkt centralny ósemki, punkt przecięcia znajduje się dokładnie w centrum twojej głowy, w twojej szyszynce. Górna część ósemki jest ponad twoją głową, jak antena. A teraz deklarujesz. Możesz powtarzać za mną. Jestem duchem. Wszechmocnym duchem. I jest mi dana wszelka moc w niebie i na ziemi. Jestem kochającą duszą, której jedynym celem jest urzeczywistnienie swojej boskości w mojej rzeczywistości. I nikt ani nic nie jest w stanie mi w tym przeszkodzić, bo taka jest moja wola. Działam. A teraz przywołaj w swoich myślach moment radości. Takiej maksymalnej radości swojej przeszłości. Każdy miał w życiu przynajmniej jeden taki moment. Zrób to teraz. Teraz będziesz tworzyć. Z pełną wiarą, że słowo, twoje słowo stanie się ciałem. Uczucie radości sprawia, że twoja wizualizacja musi zaistnieć w twojej rzeczywistości. Bo takie jest prawo wszechświata. Zaczynamy. W górnej części ósemki, tej, która jest ponad tobą, zaraz stworzysz obrazy dotyczące twoich marzeń. Stanu idealnego w najróżniejszych sferach twojego życia. Tylko pamiętaj, nie próbujemy niczego poprawiać z twojej aktualnej rzeczywistości, czegoś, czego masz, masz dosyć.
Wznosimy się ponad to. I pamiętaj, wszelkie ograniczenia są zdjęte. Pole nieskończonej ilości wariantów stoi przed tobą otworem i czeka, abyś je aktywował swoją myślą, swoją intencją. A więc w górnej części ósemki pojawia się teraz obraz nowej ziemi. Ziemi twoich marzeń. Wyobrażasz sobie ziemię ze wszelkimi, wszelkimi, wszystkimi szczegółami. Możesz włączyć też relacje międzyludzkie na tej ziemi. Czy masz już to? A teraz wzmacniamy tę wizualizację. Zadaj w myślach pytanie, jakby się czuło moje ciało, gdyby to, co przed chwilą zobaczyłem, było już moją rzeczywistością. I poczuj teraz to. A teraz bierzemy się za związki, za przyjaciół. Idealny obraz w górnej części ósemki. I znów zapytaj, jakby się czuło moje ciało, gdyby to wszystko już zaistniało w mojej rzeczywistości. I poczuj to.
A teraz twórz pracę twoich marzeń, twoją pasję. I pamiętaj, nie masz żadnych ograniczeń. Jakby się czuło moje ciało, gdyby to wszystko było już moją rzeczywistością. A teraz pora na twój wymarzony dom. Wymaluj go sobie. Wszystkie farby są w tobie. Jakby się czuło moje ciało, gdyby dom moich marzeń był już rzeczywistością. A teraz wypełnij górną część ósemki obfitością. Marzeniami o obfitości, pamiętając, że obfitość to nie tylko pieniądze. Jakby się czuło moje ciało, gdyby ta obfitość zaistniała już w moim życiu?
A teraz wypełnij górną część ósemki tematem zdrowie, idealne zdrowie. Wyobraź sobie siebie tryskającego energią z idealnym ciałem, z idealnym zdrowiem i rozświetlonymi komórkami. A teraz zapytaj się swojego ciała, jakby się czuło, posiadając właśnie ten idealny stan. Jakimi odczuciami przemawiałoby do ciebie? A teraz wrzucamy do górnej części ósemki Jokera, dowolny wybrany przez ciebie obszar. Wyobraź sobie stan idealny, wymarzony stan w jakimś obszarze, w jakiejś sferze życia. I zapytaj, jakby się czuło moje ciało, gdyby ten stan idealny był już moją rzeczywistością.
A teraz wyobraź sobie, że ta ósemka, która jest w tobie i ponad tobą, zamienia się w zegar piaskowy, w taką klepsydrę. Górna jej część jest wypełniona złotymi ziarenkami, które symbolizują zasiane przez ciebie przed chwilą myśli. Dolna część jest pusta. I teraz otwór łączący obie części klepsydry powiększa się. Ziarenka z góry przemieszczają się do części dolnej. I to się dzieje teraz. Zobacz lawiny światła. Wszystko to, co przed chwilą zostało zasiane, manifestuje się teraz w twojej rzeczywistości. Dolna część naszego zegara piaskowego jest już prawie pełna. To było wielkie dzieło, twórco. Słowo, twoje słowo stało się ciałem. A teraz wzmocnij to poprzez uczucie wdzięczności, takiej maksymalnej wdzięczności, że świat twoich marzeń, ziemia twoich marzeń stała się rzeczywistością. Dziękuję ci. Dzisiejszy rezonans Schumanna, który ustabilizował się na ośmiu hercach, bardzo wzmacnia ten proces. Ale on działa zawsze. Powtarzaj go jak najczęściej to jest możliwe. Dziękuję ci. Pozdrawiam z Mazurskiego Kręgu. Pozdrawiam cię ciepło. Tomek.